Witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. Zaczynamy nowy filmik po świętach. No i chciałam Wam pokazać, jaki przymrozek jest u mnie. Dosłownie -6. Dzisiaj było nad ranem, w nocy również. Trawka oszroniona gdzieniegdzie, ale zrobiło się, powiem Wam, bardzo zimno. Nieprzyjemnie, śniegu nie ma. Święta się skończyły, a ja postanowiłam zajrzeć do ogrodu, zobaczyć, jak tutaj wygląda po świętach. Zobaczcie, jak tutaj jest bialutko. No i wchodzimy do ogrodu. Zobaczymy, co tutaj słychać. Mamy jeszcze końcówkę grudnia. Ostatni tydzień, za niedługo będzie znowu nowy rok. No i zaczniemy nowy sezon ogrodniczy. U mnie wygląda tak, słoneczko pięknie świeci, ale jest mroźno i zimno. Możecie, kochani, w komentarzu napisać, jak tam u Was, jak spędziliście święta Bożego Narodzenia, czy jest u Was śnieg, czy jest również mroźno, czy macie pogodę jednak cieplutką. U mnie jest tak. Tutaj fajny szron. No i zajrzymy również do szklarni. Przyniosłam sobie pokarm dla ptaszków, dla sikorek. Zaraz sobie go wsypiemy do karmnika. Tym razem nie jest to tylko słonecznik. Kupiłam taką mieszankę różnych ziarenek właśnie z przeznaczeniem do ptaków. Właśnie teraz w dokarmianiu zimowym. Więc zaraz sobie otworzę i wsypię do karmniczka, aby ptaki, sikorki przede wszystkim, miały co tutaj skosztować z mojego ogrodu. Więc idziemy. Tu jeszcze zobaczymy na murarki. Śpią sobie. Jeszcze to nie jest ich pora na przebudzenie. Tutaj muszę sobie dokupić tyczek i uzupełnić tutaj właśnie tą część, która jest pusta. Tutaj trawy już całe takie suche. Idźmy tak szybciutko przez ogród, zobaczmy, co tutaj rośnie jeszcze, jak tutaj wygląda. Tutaj skrzynie poprzykrywane kartonami. Pierwsze tutaj. Tutaj rośnie sobie rzodkiewka, która była właśnie dawno już wysiewana, no ale oczywiście z niej nic nie ma, bo tutaj jest wszystko zmarzłe.
Tutaj mam posadzoną cebulkę. Widać gdzieniegdzie już wschodzą cebulki. Ziemia jest zmarzła częściowo. Tutaj również była albo cebulka wysadzona, albo czosnek. Tutaj warzywko, kalafior albo brokuł. Do teraz jeszcze nie wiem, co to jest. Zobaczymy, czy już tutaj coś nie widać. Będziemy dopiero widzieć po tym, co nam tutaj wyrośnie. Ale chyba to będzie brokuł. Rośnie jakoś tak dziwnie. Wypuszcza z kilku stron. Tutaj również. Nie wiem, czy to nie będzie ten brokuł gałązkowy. Zobaczymy. Ale też jest taki, zobaczcie, cały oszroniony. Tutaj również skrzynie poprzykrywane. Tutaj przykryte resztkami roślin, szparagów. Tutaj liściami, tutaj ostnica. Tutaj rosną jeszcze jakieś pory. Tam nic. Tutaj wszędzie truskawki, które przeszły z tamtej grządki. Wszędzie je mam tutaj. Muszę na wiosnę to wszystko sobie stąd wykopać. No i albo przenieść w inne miejsce, bo tutaj mam już ich stanowczo za dużo. Tutaj wszędzie <laughs> mroźno. Tutaj widzę, że mi plakietki spadły. Pietruszka korzeniowa, która była jakiś czas temu wysiewana. I również marchewka. Całe skrzynie. I oczywiście tutaj na początku są cebulki dane. I tutaj w pietruszce również. Tutaj nawet widać, że już powolutku wschodzi cebulka. Oczywiście pietruszki nic nie widać. Pietruszka będzie czekać jeszcze, aż zrobi się ciepło. No ale przed nami jeszcze jest zima. Tutaj szparagi. Szparagi poprzycinane, które z truskawkami sobie tutaj rosną. Tu gdzieniegdzie lwia paszcza. No i orzechy. Zobaczcie, powolutku puszczają. Pączki się tworzą. Są to orzechy włoskie. No i tak nie zdążyłam teraz niestety przed zimą ich przesadzić, ale już wczesną wiosną muszę je stąd zabrać, bo tu mają stanowczo za mało miejsca.
Tutaj rośnie budleja Dawida. I jeszcze gdzieniegdzie są, zobaczcie, werbeny patagońskie. I tutaj są już ususzone i na pewno ona mi się tutaj sama wysieje. No i słoneczko pięknie świeci, ale w ręce jest zimno, stanowczo za zimno. Zimniutko. Tutaj mi rośnie bambus i ma się dobrze. Idziemy zobaczyć jeszcze tutaj. Tutaj mała choineczka świerk. Rośnie jakoś bardzo wolno. Już ją mam. Ho, ho, ho. Może z 6 lat albo i więcej. Ale jest bardzo malutka. Tutaj zobaczcie, jak pięknie wyglądają. To są goździki brodate, pokryte właśnie takim mroźnym nalotem, szronem, kryształkami. Tutaj mam posadzone czosnki niedźwiedzie. Zobaczymy, czy wzejdą, czy się tutaj przyjmą. Oczywiście wszystkie te goździki brodate na wiosnę przesadzę na rabatę kwiatową albo po prostu w inne miejsce. Nie chcę, żeby mi tutaj zajmowały całej skrzyni, no bo ta skrzynia jest z przeznaczeniem na warzywa. Tutaj przykryte liściami. Tutaj wysiana, wysadzona cebulka. Zobaczymy, jak będzie tutaj rosnąć. Na razie nic nie widać, żeby wzeszło. Tutaj śliwa, która powinna być przycięta, bo już jest bardzo, bardzo wysoka. Bardzo w tym roku ją atakowały mrówki i mszyce. Tutaj miała przyklejone specjalne taśmy. I powiem Wam, mrówki nie przechodziły. Taśmy sprawdziły się, nie tak jak te taśmy miedziane, co się u mnie nie sprawdziły. Koszt ogromny, a niestety ślimaki i tak przez to przechodziły. Powiem Wam, nic nie warte taśmy miedzianowe. U mnie w przyszłym sezonie, tak jak mówiłam, będą kaczki biegusy. Myślę, że podołają walce ze ślimakami i pomogą mi tutaj właśnie ogarnąć ogródek. I przede wszystkim nic się im nie stanie, bo powiem Wam, miałam takie zajście tutaj i to była jeszcze Wigilia.
Że dostał się tutaj do mnie lis, czy jakaś kuna, nie wiem dokładnie co to było, ale po prostu wyniosło mi 6 kur. I niestety w Wigilię poczęstował się moimi kurami. Zostały mi tylko 4. No i nie wiem, jak to będzie z tymi kaczkami. Jak to będzie tutaj, czy będą one tutaj bezpieczne. Oczywiście na noc zawsze zamykam, ale to musiało się stać pod wieczór, gdy były otwarte jeszcze. I dostał się tutaj intruz i wyciągnął mi 6 kur z kurnika. Za jednym razem ogromna strata, szkoda, no ale cóż zrobić. Też chciał sobie coś pojeść. Tutaj róża pnąca. Muszę ją poprzywiązywać do tej pergoli, tutaj poprowadzić ją bardziej, żeby się pła po tym płotku, no bo tak to nie może rosnąć. Tutaj mamy ostnicę. Tu są nowe wysiane z nasionek. Tutaj jest ostnica, która już rosła drugi rok tutaj. Tutaj mam pigwowca. Jeszcze owoców niestety nie było żadnych. W oddali, tam, może wejdziemy sobie tutaj tędy. A tutaj pokażę Wam, że jeszcze mam cebulki tulipanów i szafirków, które powinnam posadzić. Jeszcze jest odpowiednia pora, żeby to zrobić, ale dzisiaj akurat są zmarzłe całkowicie. Przymroziło je, że ani tego nie idzie wyciągnąć z tej doniczki. Nie chcę szarpać. Jak się zrobi troszkę cieplej, to szybciutko jeszcze je tutaj gdzieś dam na rabatę kwiatową. Na rabacie kwiatowej rosną goździki ogrodowe. Tutaj mamy orliki przepiękne. Tam mam laki, też jest ostnica. No i tam widzę, że mi się dużo wysiało miesięcznicy. Bardzo się cieszę, bo bardzo mi się ta roślinka podoba. Tutaj zobaczcie, to jest wszystko młode sadzoneczki. Właśnie. Tutaj właśnie rosła miesięcznica. Taka zwyczajna roślinka, ale naprawdę bardzo ładna, miododajna. Tyle miała tutaj pszczółek, zapylaczy, więc bardzo ją Wam polecam do ogrodu, kto jeszcze nie ma. Tutaj naparstnice pierwszy raz będą w moim ogrodzie. Też są Całe ze szronu. Ale myślę, że się przyjęły, bo tutaj, zobaczcie, wypuszczają nowe, młode listki ze środka. Tutaj tak samo. O, więc super. Jestem ciekawa, jak będą kwitły, na jakie kolorki. Tutaj są pysznogłówki. Bardzo fajne na herbatkę. No i tutaj pełno roślinek jeszcze cebulowych, tulipanów, szafirków. Na pewno to się na wiosnę pojawi. Tutaj jeszcze są malwy. No i tutaj już pokazywałam. Tutaj muszę dosypać właśnie do karmnika nasionek dla ptaszków. I zaraz to chyba zrobię, bo tutaj właśnie sikorki się pojawiają. Słychać już je. Więc idę po nasionka, żeby wsypać. No i jedzonko dla ptaszków wsypane, więc na pewno tutaj za chwilkę się pojawią. Zobaczmy dalej, co tutaj słychać. Tutaj są lwie paszcze. No i powiem Wam, nawet taki przymrozek -6, który był u mnie. Widzę, że one nie zmarzły aż tak. Nawet niektóre mają jeszcze, zobaczcie, pączki kwiatowe. Są zieloniutkie, czyli widocznie są odporne na takie nieduże mrozy. Tutaj oczywiście się same wysieją, bo tutaj mają nasionka. Nie będę w tym roku wysiewać lwiej paszczy, bo tutaj ich będzie na pewno bardzo dużo. I w razie czego przeniosę sobie potem w inne miejsce te młode sadzonki, które tutaj się same wysieją. Tutaj również ostnice. Tutaj nowa taka malutka rabata, którą robię przy morwie. I są tutaj same żurawki. Same żurawki, które poprzesadzałam. Też są calutkie, oszronione. Bardzo fajne roślinki, ale one się nadają właśnie do takich cienistych miejsc. Są w różnych kolorkach, naprawdę prześliczne. No i tutaj jeszcze jest ogród, druga część. Tutaj to już mam Można powiedzieć taki wielki gąszcz malin. Ciemne winogrono, bambusy, borówki, jagoda kamczacka. No i różne właśnie czerwona porzeczka, agrest, krzaczki takie właśnie, można powiedzieć, jagodowe, owocowe, które sobie tutaj rosną. A tam w oddali, tam, no to jest jeżyna, która się bardzo rozrosła, bardzo mało owocuje. No i zastanawiam się nad usunięciem jej, ale to też nie wiem, czy teraz, czy wczesną wiosną to zrobię. Tutaj ostnice. Ostnica pony, która rosła kiedyś tylko jedna sadzonka. Tutaj, a tutaj wszędzie wysiała się nowa. Wszędzie, gdzie tylko pójdę całym chodnikiem, wszędzie nowe sadzonki ostnicy pony. Jest, powiem Wam, bardzo taka, można powiedzieć, bardzo się rozsiewa, tak. Że jak się komuś podoba ta ostnica, to nie trzeba ją nawet wysiewać, ona się sama rozsieje i mamy potem swoje nowe sadzonki. Zobaczcie. Wszędzie, gdzie pójdę, to są nowe i większe. Tutaj piękne. Ona jest piękna, ale bardzo się rozsiewa. Kiedyś była tylko jedna, a tutaj wszędzie są. Tutaj nawet mi się wysiały truskawki. Może nie wysiały, ale puściły właśnie te swoje rozłogi. Musiała tu być jedna truskawka, że teraz się pojawiło tyle. No i tutaj krzaczki właśnie różnych owocowych. Zobaczcie, tutaj jest czerwona porzeczka i ona też już ma pączki nowe, krzaczki. No i tu Wam chciałam jeszcze pokazać tą właśnie jeżynę bezkolcową, ale się strasznie rozrosła. Nie będę tam podchodzić dalej, bo tam właśnie mają albo sikorki, albo wróbelki gniazdo. Ptaszki w tych malinach. W tych malinach jest ich tam pełno. Nie będę im tam przeszkadzać. Niech sobie tam po prostu są przez zimę. A tutaj jest śliwa, też porosła bardzo. Też nadawałaby się do przycięcia. I powiem Wam, teraz jest też bardzo fajna pora, czas na to, aby sobie pobielić drzewka owocowe. Właśnie taka pora grudniowa.
Koniec grudnia, początek stycznia warto sobie drzewka owocowe pobielić. Ja tego, powiem Wam, nigdy nie robiłam, ale w tym roku właśnie planuję to zrobić. Muszę sobie zakupić właśnie takie wapno do bielenia drzewek owocowych i zrobić. Może będą bardziej odporniejsze i będzie więcej owoców również na drzewkach. No i idziemy i wstąpimy sobie jeszcze do szklarni. Pokażę Wam, jak tam w szklarni wygląda, co tam rośnie. Aż jestem sama ciekawa, co tam rośnie. Czy coś tam sobie zbierzemy, czy sałata będzie jakaś do zebrania. Więc jeszcze do szklarni. Jeszcze do szklarni to jeszcze Wam tutaj pokażę tunel foliowy. Gdzie stał tunel foliowy, to tutaj wszystko było usunięte. No i w przyszłym sezonie będą tutaj rosły, mam nadzieję, arbuzy, melony, taka można powiedzieć mała egzotyka. Zobaczymy, czy to się uda zrobić. No i szklarnia. Szklarnia z poliwęglanu. Jestem z niej bardzo zadowolona. Naprawdę można wyhodować sobie dużo szybciej swoje warzywka w szklarni niż tutaj właśnie w ogrodzie. Zobaczmy, co słychać w szklarni. No i otwórzmy szklarnię. Wow, troszkę dołem przymarzło, ale niedużo. Otwieramy. No i jesteśmy w szklarni. W szklarni rośnie cały czas pietruszka naciowa. Jest jeszcze fajna, choćby trzeba było ją przejrzeć tutaj. No bo już tutaj coś jest taka żółta, pousuwać te listki, ale tak poza tym pietruszka rośnie fajnie. Tutaj jest posadzona cebulka. Tutaj pod przykryciem rosną sałaty. Wiadomo, rosną bardzo wolniutko, no bo mamy przecież zimę i jest zimno. Choć są tutaj z góry przykrywane, ale mimo wszystko bardzo wolno rosną. Tutaj również mam jeszcze jedną kapustę pekińską i zaraz Wam pokażę, co się z nią stało. Zobaczcie. Cała pogryziona, same dziurki, więc oznaka, że grasują tutaj ślimaki. Mimo wszystko, że jest zima i zimno, gdzieś tutaj ślimaki są i zjadają mi tą kapustę pekińską. Tutaj sałaty czerwone i zielone. Tam w oddali 3 buraki liściowe.
Nawet mają się dobrze. Muszę je tutaj podlać. I żółty, i czerwony. Idziemy dalej. Tutaj mam jeszcze cebulkę, która mi się już nigdzie nie zmieściła, a trzeba by było ją gdzieś jeszcze posadzić, bo ona już tutaj niektóre cebulki wypuszcza. No i groszek zielony. Groszek zielony. Chciałam zrobić taki eksperyment i posadzić go teraz do ogrodu w jakiejś jednej skrzyni. I byłby wtedy na bardzo szybki zbiór wiosną. Gdy zrobi się ciepło, no to nasionka szybciutko nam wzejdą i będzie dużo szybciej niż normalnie zielony groszek. W szklarni mam go również posadzony. Jak na razie tutaj nic nie wschodzi. Wschodzi jedynie malutki. Wschodzi jedynie groszek pachnący. Tutaj kilka już jest. Kolorowy. Jakie kolorki to nawet nie wiem, ale tam w oddali również wschodzi i tam również groszek pachnący, który sobie tutaj właśnie przezimuje i potem szybciutko na wiosnę go przeniosę do ogrodu już na rabatę kwiatową. Tutaj zobaczcie, skrzynia, w której posadziłam cebulę ozimą właśnie, ale jest to jedyna skrzynia, która mi tak zazieleniała. Zobaczcie, jaki ma nalot zielony. To jest taki choćby mech. A dlaczego tak się robi? Dlatego się tak robi, że tutaj jest ta szklarnia od strony północnej, jest zakryta. Tutaj jest zawsze najwięcej cienia, można tak powiedzieć. No i ta ziemia potem zielenieje. Bo tak w innych miejscach, nawet tutaj, nie jest taka zielona. Zobaczcie, czy tu, jak właśnie w tej jednej skrzyni. No i idziemy dalej. Tutaj. Tutaj skrzynia, można powiedzieć, cała w roślinkach. I tutaj mam wysiane rzodkiewki. Zobaczcie, jak pięknie wzeszły i sobie tutaj rosną. Tutaj jest szpinak, dwa rodzaje. Szpinak lubi chłodne, więc jemu to nie grozi, jak jest lekki przymrozek. Tutaj obok była wysiana sałata, ale niestety nie wzeszła. Tutaj kwiaty. Kwiaty, które później powędrują do ogrodu. No i mamy chabry, które ładnie wzeszły. Czarnuszka.
Też wzeszła fajnie, jest delikatna. No i tutaj chyba najwięcej pięknie wzeszedł mak polny i maczek kalifornijski. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Tutaj obok nagietki. No i tutaj jeżówki, które nie wzeszły, żmijowiec również, złocień i niezapominajki. Tutaj nie mamy nic. Tutaj jeszcze pietruszka. A tutaj Wam pokażę doniczkę, w której rosły mi na dworze przypołudnik. Zostawiłam je. One tam troszkę przymarzły, ale niektóre, zobaczcie, puszczają nowe. No i będą roślinki, jak przetrwają. Zaraz je tutaj podleję, bo mają sucho. Piękna roślinka, przypołudnik. Polecam Wam. Kwitnie przepięknie, na różne kolorki. Są to drobniutkie kwiaty, ale naprawdę warte zainteresowania. No i mamy tutaj drugą część szklarni. Tutaj ziemia przygotowana pod pomidorki. No a naokoło rosną posadzone truskawki i poziomki. One nie będą przeszkadzać pomidorom. Będą sobie tutaj rosły, będą o wiele szybciej niż te, które rosną na dworze. A w środku będą rosły później w sezonie pomidory oczywiście. I tutaj jeszcze na początku szklarni mam czosnek. Czosnek, który sadziłam tutaj w tamtym roku na jesień. I tutaj widocznie mi jeszcze został w ziemi i on teraz wykiełkował. No i rośnie tak, nie wiem co z tego będzie. Zobaczymy potem w sezonie. Tak sobie rośnie tutaj. Jest zieloniutki, fajny. No a tutaj już nic. No i będziemy planować za niedługo, co tutaj posadzę w przyszłym roku. Co tutaj będzie rosło. No na pewno będą rosły pomidory, no bo to jest szklarnia. I oczywiście pomidory lepiej rosną w szklarni niż na dworze. Nie są tak narażone na opady i na jakieś takie różne choroby grzybowe. No i tak wygląda mój ogród w grudniu. Właściwie koniec grudnia. Za niedługo będzie nowy rok. I kochani, ja Wam teraz właśnie życzę wszystkiego najlepszego na ten nowy rok 2025, aby Wasze, można powiedzieć, wysiewy wszystkie się udały, plony, żeby były bardzo duże, no i żeby było jak najmniej szkodników w Waszych ogrodach. Kochani, do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, pa!